Jo, siemano ludzie, jestem hodowca papug. Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chcę wam pokazać, gdzie będę przenosił nierozłączki na zimę. Ponieważ mam papugi pierwszy rok, nic nie jest przygotowane, dopiero przygotowywujemy. Szklarnia do szklarni będzie, bo nierozłączki są wrażliwe mocno na wiatr. I widzicie, tu jest jedna klatka, ona ma ze 120, 110, 120 cm. Ta druga jeszcze będzie przycinana tutaj, żeby była jak ta, tej wielkości. Nagrywam to na szybko, możecie też zobaczyć, usłyszeć, że jestem zdyszany trochę. Dopiero przyszedłem z rowera, na rowerze jeździłem i przyszłem. I no, w tym roku będzie to pokryte tą siatką. Gruba jest mocno, ale na przyszły rok, no znaczy na przyszły, na wiosnę już, w przyszłym roku będę no całe to zrywał tą siatkę, wyszlifuję to, pomaluję i nałożę tą cieńszą siatkę, taką jak jest na wolierze. No i co? Pozbyłem się tak z nowości srebrzystych bażantów się pozbyłem. Dzisiaj wuja przyjechał, je wziął. Gołębi tych aborygenów długoczubych będę w sobotę przyjeżdża pan i bierze. No i reszta bażantów oprócz tej większej pary złotych też będzie do wuja szła. Tylko powiedział, że klatkę musi, wolierę musi zrobić i bierze. Co no, to byłoby na tyle w tym odcinku. Jak będę starał się, żeby były codziennie, ale raczej mi się to nie uda. Trzymajcie się, cześć.